Mogę powiedzieć, że się bardzo cieszę, tak? Przeszliśmy obydwóch, bardzo ciężkie zawody. Ja z początku bardzo dwa fajne biegi, później jakieś lekka niespodzianka na torze, nie zareagowaliśmy, ale już później kolejne biegi były dowiezione cenne punkty, także wchodzę, awansuję, cieszę się bardzo. Zdecydowanie, naprawdę tutaj w indywidualnych trzeba kalkulować dużo, nie? Trzeba dojeżdżać do mety, każdy punkt jest cenny, bo właśnie jak widać, że było bardzo ciasno i kto dobył, zdobył więcej punktów wchodzi. No, ogólnie jestem bardzo zły, że tyle przerwy, bo naprawdę no szkoda, wolałbym tak naprawdę co tydzień jeździć, no ale trzeba będzie to w jakiś inny sposób e, z-, zastąpić. Dużo treningów u siebie, pewnie gdzieś na wyjeździe pojedziemy na trening i szukać jak najwięcej kontaktu z motocyklem. E, ogólnie jest bardzo podobny do Gniezna, tak? I, i pojedziemy nowy dzień, tak, także zobaczymy, co tam, na jakie nas warunki zastaną. Tam też będziemy chcieli jechać jak najlepsze zawody i być może jeszcze dalej pojechać.
No tak, troszkę zabrakło, gdzieś tam na początku, po pierwszym biegu po prostu nie w tą stronę poszliśmy, co, powinien, co powinniśmy i, i kolejna jedynka. Później już wróciliśmy do tego, co, co po prostu powinniśmy zdobyć, była trójka, dwójka, no i ostatni bieg, już dosyć mocna obsada i te nieszczęsne drugie pole, które dzisiaj no, było fatalne i no niestety nie wyjechałem ze startu i szkoda było zajeżdżać motocykla, więc jechałem. Tak, na razie jest ok, gdzieś tam wróciłem do składu, więc fajny mecz w Pile, później ta wygrana w Niemczech, co zaowocowało też prawdopodobnie jakimś kontraktem za granicą, więc no to mnie cieszy, będę miał jazdę, wiemy, w sumie nie wiemy, kiedy wystartujemy, jakby no, patrząc terminarz to pierwszego, drugiego w Opolu, także do tego czasu trzeba będzie coś pojeździć i mam nadzieję, że wykorzystam ten czas dobrze, bo, no bo im więcej jazdy, tym po prostu lepiej się czuję i, i, i ja po prostu sam gdzieś to po prostu e, lepiej się czuję na motocyklu, także e, oby, oby tej jazdy było więcej.
No niewiele i wiele tak naprawdę, bo tak zawody się nie układały po, po mojej myśli. E, troszkę, troszkę, że tak powiem, pierwsze serie błądziłem troszkę z ustawieniami, mimo wszystko nie było takiej prędkości, jakbym chciał w motocyklach. E, cały czas gdzieś poprawialiśmy coś i na koniec to wszystko zagrało. E, no nie ukrywam, że no troszkę niesmak czuję, bo tam nie wiem, piąte, szóste miejsce, no to jest takie ciężkie miejsce mimo wszystko też dla, dla sportowca. Tutaj powiedzmy podium ma trzy, ale to czwarte było, dawało awans, więc, więc spokojnie e, można było to w moim zasięgu. E, no cóż, no, no taki sport. W tym roku nie będę jechał w challenge'u. Od, od dwóch lat udawało mi się przechodzić te, te pierwsze eliminacje.
No taki jest żużel, wszystko gra, motocykle spisują się dobrze, e, trzeba tylko popracować jeszcze, żeby od pierwszego biegu ta stabilność była e, przez kolejne biegi, a nie odwrotnie, na koniec nałapać dopiero ustawienie. E, Niezmiennie stawiam się na każdych treningach, ciężko pracuję e, z moim tunerem, z moimi mechanikami. E, Podjąłem też współpracę z moim tunerem, czyli z panem Krzysztofem, e, troszkę bardziej indywidualną też, będzie ze mną na, na, na meczach, żeby po prostu no, nie gubić tak e, gdzieś tam tych punktów. E, Dałga troszkę zweryfikowała e, tam jakieś moje braki pod względem tego ustawienia właśnie się od pierwszego biegu. E, no i cóż, no, nie, nie, ewidentnie nie dostałem szansy na, na, na wyjazd do Piły, ale cóż, no nie, nie załamuję się tym, tylko pracuję cały czas do przodu. No i, i tyle, być może e, jeśli przekonam do siebie e, sztab, pojadę w kolejnych zawodach. E, no encyklopedia wiedzy, e, encyklopedia wiedzy sprzętowej e, o, co i także jazdy, tak, czyli techniki jazdy, pokonywania łuków startu. E, no jest to na pewno facet, z którym się gdzieś można wzorować e, i ja bardzo chętnie to czynię, staram się wyciągać wnioski z każdej jego e, rozmowy, a mam nadzieję, że to przyniesie skutki w zdobyczach punktowych.